To jest niemożliwe. O czym my w ogóle mówimy? Jaki skarb?
Przestań! Mówię ci, tu chodzi o skarb! W tej książce nic nie ma.
Ta mapa jest jakaś dziwna. No bo ty ją źle trzymasz.
Ja źle trzymam?
Tak, ty! Dziewczęta, nie kłóćcie się.
To nie ma sensu. Tu musi chodzić o inny skarb. Królowa mówiła wyraźnie. Nie szukajcie metali ni kamieni. Szukajcie skarbu, jakiego w skrzyniach i skarbcach zamknąć nie zdoła żadna siła.
To znaczy, czego mamy szukać?
Skąd mam wiedzieć? Wiem jedno, tu nie chodzi o klejnoty ani szmaragdy.
Właśnie, że chodzi.
Jesteś próżny, kuzynie. Wcale, że nie. Właśnie, że tak.
Cicho bądźcie! Ktoś tu idzie.
O nie, szybko zbierajcie rzeczy!
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry, pano Julio.
Co porabiacie?
Tak siedzimy, przynudzamy.
Przynudzacie? Czemuż to?
A co mamy innego robić?
No nie wiem. Porysujcie, potańczcie, pobawcie się w coś. Cały zamek jest dla was.
Nie chcemy przeszkadzać cioci.
Coś nie tak, panno Julio, prawda?
Niestety. Wiem, że dziś odmówiła wam audiencji. Nie wychodzi ze swojego pokoju. Rozkazała pozasłaniać wszystkie okna w swoim apartamencie. Mówiła o dreszczach i nieustannym poczuciu lęku.
A medyk u niej był?
Był!
I co powiedział? Coś?
Nic. Uważa, że ciało jest zdrowe, wszak ona ma dopiero trzydzieści lat.
A zapowiedział następną wizytę?
Tak, ma przyjść za tydzień, ale obawiam, obawiam się, że to nic nie pomoże. Hrabina jakby straciła sens życia. Nikt nie wie, co się jej dzieje, nie z ciałem, ale z jej duszą.
Helka ma rację! Ciotka tak mówiła!
Myślicie, że ciotka umiera?
Ja sama nie wiem, co mam myśleć.
Chodźcie już, przez ostatnie dni jesteśmy wciąż niewyspani. Do łóżek, chodź, Arek, Maja!
Kim pan jest?
Czas ucieka, wieczność czeka. A wy nie macie wiele czasu. Winniście szukać skarbu.
Ale gdzie jest skarb?
Księga wam to wiedza. Szukajcie w księgach odpowiedzi. Daję waści srebrny zegar. Daję go tylko tobie. Mierz nim idziecie czas. Spieszcie się, bo skarb zginie.
A gdzie skarb, proszę pana?
Ubi thesaurustus ibi corpus. A teraz zaśnij już.
Nie.
Już czas.
Ale ja całą noc byłem tutaj.
Już dobrze, poczekaj chwilę. Chodźcie tu wszyscy, mamy jakąś gumę.
Alex!
No w końcu!
Martwiliśmy się o ciebie. To znaczy oni się martwili, bo ja ani troszkę. Muszę wam coś powiedzieć.
No mów!
Co się stało?
Widziałem ducha. Kiedy? Dziś w nocy. Kto to był? Nie wiem, nie powiedział, kim jest. Chociaż...
Chociaż?
Pamiętacie ten obraz, który wisi w sali poselskiej?
Który?
Panicza z krzyżem na piersi. Panicza z krzyżem na piersi.
Ja pamiętam, czekaj chwilę.
Wracaj tu, hultaju, oddaj ten portret, portret kardynała, oddaj go, taki grzech.
Nie, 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 nie.
To on, to on!
Co chcą, co chcą?
Dzień dobry, panno Agato. Czy moglibyśmy pożyczyć ten obraz na parę chwil? Obiecuję, że za chwilę wróci na miejsce.
Co wy knujecie?
My nic.
Bardzo prosimy.
Hmm. No dobrze, ale uważajcie, bo to zabytek i świętość.
Dobrze.
A dał ci coś? Książkę i... I? Kazał szukać w niej odpowiedzi na pytania. A gdy zapytałem go na koniec, gdzie szukać skarbu, to on...
To co on?
Powiedział jakieś słowa po łacinie, ale nie pamiętam.
No ale ta książka jest pusta. Nie, jednak coś jest. Ubite saurustus i bicortum. To po łacinie! Ja nie znam łaciny.
To znaczy, tam skarb twój, gdzie serce twe.
Co? Czyli nie ma żadnego skarbu! To jeszcze nie koniec. Ja wam mówię, tu nie chodzi o taki normalny skarb.
To wszystko jest bardzo dziwne.
Dzień, witajcie dzieci. Dziś też nie zobaczycie się z ciocią. Przykro mi.
Był do... Dobry, panno Julio. Był doktor?
Był.
I co, powiedział coś?
Nic.
Nic?
Musiał coś powiedzieć.
Nic szczególnego. Stwierdził, że hrabina ma chore serce.
Wiedziałam!
Co się stało? Czemu wyglądacie, jakbyście ducha zobaczyli?
Nie, nie, my tak, bo martwimy się o naszą ciocię.
W takim razie nic tu po mnie. Zostańcie zdrowi.
Do widzenia, panno Julio.
A nie mówiłam, że tu nie chodzi o taki normalny skarb? Tu chodzi o naszą ciocię.
Wszystkie duchy mówiły o sercu.
Król kazał chronić serca.
Królowa kazała kochać serce.
Czasem kazał je ratować za wszelką cenę.
Biskup wskazał nam, gdzie serca szukać.
Ale mówił o śmierci. Wiecie, co to oznacza? Że jeżeli się pośpieszymy, to ciotka umrze.
Eee, tam! Najlepiej to powiedzmy wszystko Julii i będzie.
Nie, nie możemy!
A jak wy chcecie ją uratować? Wyrobimy takie granulaty.
Pamiętacie, co mówiła królowa? Każde serce potrafi kochać. Trzeba tylko umieć tę miłość w nim rozpalić. Nawet tak zimne, jak serce naszej hrabiny. Ciociu!
Możemy przeszkodzić?
Coś się stało?
Nic, tak po prostu. Po prostu chcieliśmy cię odwiedzić. Nie widzieliśmy cię ponad dwa tygodnie. Martwimy się o ciebie.
Niepotrzebnie. Jeszcze parę dni i będę zupełnie zdrowa.
Ale ciociu, jesteś chora już parę tygodni.
Pozwolisz, że odsłonimy okno?
Nie!
Nie wolno. Dobrze, nie odsłonimy.
Służba przyniosła świeże kwiaty. Pole, pozwolisz, że je tu ustawimy? Ciociu, może chcesz, abym ci zaśpiewała?
Nie chcę. Głowa mnie boli. Może ci poczytać, ciociu?
Nie, idźcie sobie wszyscy! Nie potrzebuję ani was, ani czytania, ani fałszowania za duchem. Wynoście się stąd wszyscy w tej chwili!
Oni tu po to, by serce twe bronić.
Otwórz na nich swe serce!
Serce ratuj, głowę trać!
Mam skarb twój, gdzie serce twoje.
Jutro dzień, przed nim świt. Wiesz, kim ty możesz być?
Rozkuj serca głaz!
W życiu potrzebny jest śmiech!
Nie masz czasu, zmień się, zmień!
Lub zgiń.
Oni są swój centrum, ty jesteś!
Teraz odnajdź w sercu miejsce dla nich.
Nie masz czasu.
Lub zgiń.
Oddaj dzieciom wolność, oddaj im życie!
Ja tu już jestem!
Jesteś, jeżeli w ogóle jesteś!
A jeżeli nie jesteś?
To umierasz.
Otwórz serce.
Na ich serce!
Żyj!
Bądź!
Kochaj!
Rządź!
Pozwólcie
Jestem! Ach, to tylko sen. Moja głowa mnie boli. Tu jestem taka lekka. Strasznie tu duszno. Nie wierzę! Ja nie wierzę, to niesamowite!
Stanisławie, Stanisławie! Szykuj powozy. Jaki jeden, jaki jeden? Trzy szykuj. Nigdzie nie wyjeżdżam, jedziemy na spacer. Nie, guwernanci nie jadą.
Co się miało dziać? Przecież wczoraj byłaś niemalże na dachu.
Powiedzmy, że wy, wyzdrowiałam. No już, ubierać się. Ciociu, ale po co? Jedziemy.
Gdzie?
Na spacer.
Ale jak to?
Oj, nie pytajcie się już więcej, idźcie się ubierać.
Ciociu, czy wszystko w porządku?
Tak, Emilio.
Przecież wczoraj byłaś, zachowujesz się, jakbyś straciła zmysły.
Ja je właśnie odzyskałam. Chodź, bo odjadą bez nas.
Kiedy powróciliśmy do zamku z przejażdżki, próbowaliśmy odnaleźć dary, które złożyły nam duchy, ale nic nie znaleźliśmy. Wiedzieliśmy, że nikt nie znał naszej kryjówki, więc ani Julia, ani służba, nawet Agata nie byli w stanie ich ukraść. Wiadome było, że miecz, królewskie diamenty, kaduceusz i księga zniknęły w cudowny sposób. Ale nas to nie zasmuciło. Wiedzieliśmy, że zyskaliśmy rzecz stokrotnie cenniejszą. Miłość naszej cioci Wiktorii Ekler.
Dziadku,
To ty jeszcze nie śpisz? Co się stało?
a co się stało z zegarkiem Aleksa?
Z zegarkiem Aleksa? Nie wiem, ale idź już spać, bo późno. Mierz nim dziecię czas. Mierzę.
Dziękuję młodym aktorom za naprawdę wspaniały występ. Natrudzili się niemało, ponieważ było to, jak Państwo widzicie, dość długie przedstawienie i częsta zmiana scen, więc zapamiętanie nawet takiej dużej ilości tekstu wymaga dużego wysiłku.
Jednak, ale występ ten był możliwy tylko dlatego, że jest to grupa bardzo zorganizowana, zgrana, nie ma wśród nich, nie było wśród nich żadnych problemów i naprawdę się szybko się polubili i razem wspólnie pracowali na ten sukces. Dlatego yy, dzięki temu to przedstawienie zostało zrealizowane w rekordowo szybkim czasie, bo w przeciągu trzech miesięcy. Proszę o jeszcze raz o duże brawa dla uczestników. Co prawda jest już dość późno, ale pozwolicie Państwo, że y, krótko zaprezentuję pojedynczo y, aktorów. Zacznę może od lidera grupy, y, którym jest Kacper Klis. Proszę Państwa, nie byłoby tego przedstawienia, gdyby nie Kacper. On był głównym pomysłodawcą te, tego przedstawienia. On napisał scenariusz, wyreżyserował, wymyślił scenografię i muzykę. Ba, ma, jeszcze może dodam, że Kacper y, uczestniczy w zajęciach y, teatralnych w naszym Domu Kultury już od piątej klasy szkoły podstawowej. I w tej chwili no już jest w drugiej klasie liceum, więc y, <laughs> już jest prawie dorosły, bo niedługo skończy osiemnaście lat. I te, pozwoliła mu na to, żeby sam y, wyreżyserował i sam przygotował to przedstawienie. Dlatego y, myślę, że należą mu się duże, duże brawa. Przejdźmy teraz do innych członków grupy. Główną rolę odgrywała Ola Boczar. Była to naprawdę trudna rola, ponieważ no, Ola musiała się jeszcze kilkakrotnie przebierać, a prócz tego jeszcze zagrała królową. Nie, może nie wszyscy ją rozpoznają, że ona grała królową. I zrobiła, wszystkie role odegrała naprawdę fantastycznie. Hrabina miała, opiekowała się rodzeństwem. Rodzeństwo było spore, bo liczyło ośmioro. <laughs> Najstarszą w grupie była Emilia, którą zagrała Ola Zięba. Znów jak zwykle, jak zresztą w zimie na tym przedstawieniu, pokazała, że potrafi sprostać zadaniu i znakomicie się spisała. Brawa!
Joannę zagrała Amanda Komisarz. Świetnie, świetnie to zrobiła. Następną y, y, była również y, Bernadka Szukała w roli Łucji, kapitana Książka, poradziła sobie z rolą. Bardzo dobre i brawurowo zagrały dwie kuzynki faktyczne, <laughs> Weronika Dziadura i Martyna Dziadura, które w tym przedstawieniu również odegrały rolę kuzynek, takich hałaśliwych, troszkę krzykliwych, pyskatych, <laughs> ale tak, takie miały być. <laughs> Brawa dla nich. No i najmłodsza w naszej grupie perełka śpiewająca Ania Lemek. Fantastyczna rola Mai. Brawa dla najmłodszej naszej Ani. Teraz pora na chłopców. A więc Mateusz Nowak zagrał sprytnego, odważnego Rafała. Brawa dla Mateusza. Brawo, naprawdę świetnie, brawurowo. No i chyba nasz dzisiejszy bohater, Filip Łaziak. Proszę Państwa, dlaczego jeszcze bohater? Ponieważ Filip przyszedł do zespołu, tutaj tego zespołu, przyszedł w ostatnim tygodniu przed premierą, aby zastąpić chorego Przemka Dziadurę, który się rozchorował i nie mógł wystąpić w przedstawieniu. I Filip był na tyle odważny, że podjął się tej roli i myślę, że zrobił to znakomicie. Chciałam dodać, że Filip jest uczestnikiem zajęć teatralnej grupy młodszej i niebawem, jak nic się nie zmieni, to zobaczycie go Państwo w innej roli, <laughs> niedługo. Teraz postawię jeszcze do prezentacji guwernantki. Wspaniałe nasze <laughs> nauczycielki, które, y, które zagrała kolejno Gabrysia Surdel w roli Agaty i Madzia Nowak w roli Julii. Myślę, że te role otworzyły y, tak, jak powinny odtworzyć, czyli y, zgodnie z duchem tamtego czasu. I brawurowo Madzia, a oprócz tego jeszcze Gabrysia zagrała y, widmo Sańczyka. Brawa dla... A więc y, brawa dla naszej dwunastki, a właściwie to trzynastki, ponieważ Przemek Dziadura chodził systematycznie na próby, no i niestety no, choroba go y, tak spowodowała, że nie mógł być z nami. Ale naprawdę y, Na przykład Przemka nieobecnego tutaj daleko, grupa liczy w tej chwili trzynaście osób, jeden nieobecny. No, tyle prezentacji. Teraz pragnęłabym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego przedstawienia, którzy pomagali w przedstawieniu. Rodzicom dzieci, którzy, którzy przewozili na próby, szczególnie państwu dziadurom, którzy pożyczyli nam dość sprzętu, który był bardzo, bardzo potrzebny, a nie mieliśmy go, a oni nam pożyczyli. Bardzo serdecznie im dziękuję. Dziękuję również, dziękuję serdecznie również moim koleżankom i kolegom za pomoc, szczególnie Rafałowi Szczygłowi, który wykonał rekwizyty do przedstawienia, pomagał Kacprowi i Piotrkowi Sieńkowskiemu za prowadzenie y, świateł i muzyki. A także dziękuję wszystkim, wszystkim widzom, którzy tu tak y, dopisali i przybyli dzisiaj na to przedstawienie. W imieniu całego zespołu serdecznie wszystkim dziękuję
Ja czy nie? Ja tylko na chwilkę chciałem powiedzieć, e, dziękuję wszystkim serdecznie za przybycie. Ja już jestem tutaj kilka lat, kilka lat występuję na, na tej scenie i powiem szczerze Państwu, że dzisiejszy dzień jest najlepszym dniem w mojej karierze. Najbardziej goście dopisali, zwłaszcza ci zaproszeni, także serdecznie dziękuję Państwu wszystkim za przybycie. Mieli zaszczyt Państwo oglądać przedstawienie, które powstało dzięki mnie, ale ja bym chciał powiedzieć, że przede wszystkim przedstawienie powstało dzięki, dzięki tym dzieciakom. Tu jest akurat y, jedenastka, ale i, Prze- i tu jest dwunastka i Przemek. Naprawdę zasłużyli na, na ogromne brawa. Y, ja przebywałem z nimi na próbach i powiem Państwu że szczerze, że, że takiej miłości do teatru, takiego, takiego zaangażowania w próby, samo to, że przedstawienie po, w, powstało w trzy miesiące, to jest po prostu rekord tak naprawdę, ponieważ przedstawienia przeważnie powstawały w siedem miesięcy, w osiem, to jest naprawdę dużo czasu, a tutaj bardzo długi scenariusz, bo się rozpisałem na trzydzieści stron, także dzieciaki ogarnęły to bardzo szybko i naprawdę dla nich są największe brawa za wielką miłość do teatru, za wielkie poświęcenia. I oczywiście chciałem podziękować wszystkim, dzięki, dzięki którym dzisiaj przedstawienie mogło się odbyć, wszystkim, którzy pracowali razem z nami, którzy Pani Ela wymieniała, więc może nie będę przedłużał i jeszcze raz dziękuję Państwu od siebie. Dziękuję.
za wszystko i wszystkim całej oczywiście grupie.